Dzień dobry. W dzisiejszym filmie chciałabym Państwu przedstawić podstawowe informacje o warunkach przyznawania pomocy w ramach poddziałania Pomoc na rozpoczęcie pozarolniczej działalności gospodarczej na obszarach wiejskich. Nabór wniosków o przyznanie pomocy na to poddziałanie rozpocznie się 28 lutego 2022 roku. O pomoc może ubiegać się rolnik, małżonek rolnika bądź domownik, który jest obywatelem państwa członkowskiego Unii Europejskiej, w dniu składania wniosku ma ukończone 18 lat oraz podlega ubezpieczeniu społecznemu rolników w pełnym zakresie nieprzerwanie przez okres 12 miesięcy poprzedzających miesiąc złożenia wniosku. O premię może starać się również beneficjent albo małżonek beneficjenta poddziałania płatności na rzecz rolników kwalifikujących się do systemu małych gospodarstw, którzy trwale przekazali swoje gospodarstwo innemu rolnikowi w ramach PROW. Ważną informacją jest to, że w tym naborze uchylono przepis dotyczący obowiązku przyznawania jednolitej płatności obszarowej do użytków rolnych wchodzących w skład gospodarstwa rolnego. Pomoc wypłacana jest w formie premii w wysokości 150 tysięcy złotych w przypadku stworzenia jednego miejsca pracy. 200 tysięcy złotych można otrzymać, gdy operacja przewiduje utworzenie co najmniej dwóch miejsc pracy. Przy utworzeniu co najmniej trzech miejsc pracy można otrzymać 250 tysięcy złotych dofinansowania. W każdym z przypadków wlicza się tutaj samozatrudnienie. Premia wypłacana jest w dwóch ratach. Pierwsza rata stanowi 80% kwoty pomocy i wypłacana jest beneficjentowi po rozpoczęciu realizacji biznesplanu. Druga rata to pozostałe 20% kwoty premii i wypłacana jest po zrealizowaniu biznesplanu w całości, ale nie później niż 2 lata od dnia wypłaty pierwszej raty pomocy. Wydatki muszą stanowić 100% kwoty pomocy, z czego co najmniej 70% premii musi zostać przeznaczona na inwestycje w środki trwałe. Przykładowe rodzaje działalności, na które można otrzymać wsparcie w ramach tego poddziałania, to np. usługi budowlane, gastronomiczne czy warsztat samochodowy. Pomoc przyznaje się, jeśli gospodarstwo rolne wnioskodawcy znajduje się na terenie Rzeczpospolitej Polskiej w miejscowości położonej na terenie gminy wiejskiej, gminy miejsko-wiejskiej z wykluczeniem miast liczących powyżej 5 tysięcy mieszkańców oraz gminy miejskiej z wyłączeniem miejscowości powyżej 5 tysięcy mieszkańców. Pomoc można otrzymać, jeśli operacja związana jest z podejmowaniem działalności gospodarczej po raz pierwszy. Dofinansowanie można również uzyskać na ponowne otworzenie działalności po upływie 24 miesięcy poprzedzających dzień złożenia wniosku od momentu jej zawieszenia bądź zakończenia. Pomoc może zostać również przyznana na rozszerzenie pozarolniczej działalności gospodarczej o taki rodzaj działalności, który określony kodem PKD podejmowany jest po raz pierwszy albo ponownie po upływie 24 miesięcy od momentu wykreślenia kodu z Centralnej Ewidencji i Informacji o działalności gospodarczej. O pomoc może ubiegać się osoba, jeśli uzyskała co najmniej 4 punkty według takich kryteriów jak kwalifikacje zawodowe, wiek wnioskodawcy, innowacyjność operacji, operacje realizowane na obszarze powiatów o wysokim poziomie bezrobocia bądź operacje zakładające utworzenie dodatkowych miejsc pracy.
Pomoc jednak nie może zostać przyznana podmiotowi, który jest beneficjentem działania Premia dla Młodych Rolników oraz Restrukturyzacja Małych Gospodarstw objętych PROW 2014-2020. Szczegółowych informacji dotyczących tego działania oraz pomoc w uzupełnianiu niezbędnej dokumentacji udzielają nasi doradcy w Modliszewicach i Sandomierzu oraz w powiatowych zespołach doradztwa rolniczego w całym województwie świętokrzyskim. Kontakt do nich oraz wiele innych cennych informacji branżowych znaleźć można na naszej stronie internetowej www.sodr.pl. Zachęcamy również do subskrypcji naszego kanału oraz śledzenia naszych kolejnych materiałów wideo. Dziękuję Państwu.